O zabranie pana posła Urbaniaka głosu.
Dziękuję za głos. Szanowni Państwo, no trochę okrągłych słówek dzisiaj tutaj padło na temat tego, jak działa Krajowa Grupa Spożywcza. Ja bym chciał też parę konkretów dotyczących Państwa działań. Jakie konkretnie też działania? Mogą panowie z ministerstwa, pan prezes, obojętnie kto odpowie. Jakie działania też Państwo podjęli w kwestii stabilizacji polskiego rynku zbożowego? Tego, że ceny zboża spadły, zwłaszcza pszenicy, grubo poniżej 1000 zł za tonę w ciągu ostatniego roku. Co Państwo zrobili w kwestii próby ustabilizowania tych cen na jakimś wyższym poziomie, bo do tego też, jak rozumiem, powinna służyć Krajowa Grupa Spożywcza, by stabilizować polski rynek rolno-spożywczy. I jak są Państwo przygotowani, nie czy, bo to jest pytanie zbyt otwarte, ale jak są konkretnie Państwo przygotowani do tego, żeby odbierać zboże w cenach uczciwych od rolników w najbliższych żniwach, bo trzeba pamiętać o tym, że ten proceder, jaki ma miejsce dotyczący zalewania polskiego rynku zbożem czy produktami innymi z Ukrainy, on się nie zatrzymał. Bodaj wiemy, że Unia Europejska też dalej będzie ten handel liberalizować i państwo jakoś powinni w tej kwestii też reagować na to, żeby polski rolnik po prostu nie poszedł z torbami, bo tak może to za chwilę wyglądać. Cena pewnie spadnie w okolice 800 zł za tonę, jeśli to tak dalej pójdzie. Pytanie, co państwo z tym zrobią, jak państwo będą próbowali to stabilizować, a trzeba pamiętać, że koszty produkcji wzrosły nawet trzykrotnie w ciągu ostatnich kilku lat. No i jeszcze kwestia Krajowej Spółki Cukrowej. Tu poseł Dolata wcześniej bardzo ją chwalił. Ja jakby nie mam z tym problemu, tylko też kwestia różnicy cenowej pomiędzy tym, co jest na rynku, a co dostaje, co jest dla konsumenta, a co dostaje rolnik. No państwo też mają tutaj możliwości, by to stabilizować. No i co państwo w tej kwestii zrobili, bo no wiemy, że stabilizacja cen powinna być też bez uszczerbku dla rolników. Tak, duża część polskiego rynku to jest rynek, który jest zdominowany, powiedzmy sobie wprost, przez Niemców, ale no państwo jednak aspirują do tego, żeby ten rynek ratować, więc chętnie usłyszę co. No i jeszcze taka jedna rzecz, bo zastanawia mnie to też, jak wygląda stan finansowy Krajowej Grupy Spożywczej, czyli pensje Rady Nadzorczej i zarządów oraz premii, jakie ewentualnie są pobierane. Jak wyglądało w 2022 roku? Chciałbym też się tego dowiedzieć. Dziękuję.
Bardzo dziękuję.